Słuchajcie, czy dzień próbny w pracy dla kandydata na stanowisko jest legalny? Taki darmowy oczywiście. No, no nie. Jest to praktyka, która jest nielegalna, bo każdą pracę, którą się wykonuje na rzecz pracodawcy, potencjalnego pracodawcy, no, musi być zawarta, zawarta umowa. Natomiast oczywiście dozwolony jest dzień zapoznawczy pod warunkiem, że taki kandydat nie będzie wykonywał żadnych takich konkretnych zadań związanych z pracą. No, na takim zapoznawczym dniu, no to zwykle po prostu patrzymy sobie na zespół, zapoznajemy ludzi, oglądamy biuro, zapoznajemy się z warunkami tej pracy i coś takiego już oczywiście jest dopuszczalne prawem. Dopuszczalne są również takie konkursy między kandydatami, żeby no, pracodawca mógł sobie wybrać najbardziej dogodną osobę i właściwą na dane stanowisko. No ale tutaj też trzeba uważać, dlatego że no, ci kandydaci nie mogą wykonywać pracy takiej autentycznej dla jakiegoś konkretnego klienta. Więc to muszą być przygotowane oddzielne, specjalne zadania i nie mieć nic wspólnego jakby z prawdziwymi elementami wykonywanymi dla, dla prawdziwego klienta. No i tutaj też trzeba pamiętać, że w momencie, kiedy mówimy o wykonywaniu właśnie takich zadań, kiedy mówimy o przygotowywaniu jakiejś na przykład strategii, pomysłu, grafiki czy czegokolwiek, no to tutaj pracodawca też powinien pamiętać o prawie autorskim, tak. Tak to wygląda w naszym prawie.